A dzisiaj pakuję moją kaczuszkę Grażynkę na wycieczkę z jej bratem na majówkę. W te pudełeczko. To są wszystkie rzeczy. No jeszcze w sumie trochę tutaj mam, ale nie wiem, czy jeszcze je wzią- wezmę, ale to teraz będziemy robić, co jest mi potrzebne, a co nie. Tak, potrzebuję walizkę. Co by tu jeszcze wziąć? Na pewno sukieneczkę. Już jest na bank, na bank, więc to będę sobie odkładać tutaj. To będzie tutaj. I teraz tak. Potrzebujemy naszą kaczkę i jej piżamkę. Jej szlafrok, torbę z przekąskami. Co by tu jeszcze jej wziąć? Hmm. Jakieś kapcie. Wezmę sobie te kapcie. I teraz tak. To, to, to i to też są ubranka, które jej damy. Hmm. Co by jeszcze jej tu wziąć? Na pewno tą maseczkę. Ogóreczki. Maskę na oczy. Tak, teraz weźmiemy sobie pastę. Co by jeszcze tu nam wziąć? Hmm. Mydło. Gąbka. Serum. To coś do ust. Znaczy to maska na usta. Szczotka. I jeszcze zostawiamy sobie. Jeszcze te dwie rzeczy. O, nie kaczka. Jeszcze te dwie rzeczy. Tak się na razie prezentuje jej walizka. Hmm. Może być zimno, więc wezmę ją tą, tą bluzę. Tiri. Tak, weźmiemy jeszcze krem. Turban na głowę. No, dwie opaski. Turbanik i w ogóle. Tak się na razie to prezentuje. Kaczuszka. Gąbeczka. Dior. Tej rzeczy raczej nie będę brać. A, zapomniałam. To jeszcze musimy wziąć. Więc tak się prezentuje cały asortyment kaczuszki i dajemy ją do tego pudełeczka. Jak mi się nie zmieści, znajdę jakieś inne. Zaczynamy pakowanie na przykład od takiej bluzy, która już się trochę może nie mieścić. W sumie, bo przyklejam te wszystkie rzeczy najmniejsze tu, wtedy mi się więcej zmieści rzeczy. Tyle udało mi się przykleić, czyli prawie cały asortyment. I w ogóle patrzcie, jaką ma piękną piżamkę! Jakby to jest po prostu cudowne. Jeszcze mam taki turbanik na głowę. Trochę tu jest tego nawalone, ale jest git. Aha, zapomniałam ubrać tą małą księżniczkę. Więc odpakowujemy i ubieramy. Tak się prezentuje kaczka. Tak walizka. I nagram dla Was shortsa, jak już jedziemy i w ogóle. Więc na razie Was serdecznie żegnam. I czekam, kaczuszka czeka na swojego brata i już jadą. Więc kaczuszka Was żegna. Pa!